Cześć, z tej strony Kamil, czyli Dzik Kolarstwa. Zapraszam na BikeWeek, czyli wasze cotygodniowe podsumowanie kolarskiego tygodnia. Nie przedłużam i lecimy! A dzisiejszy BikeWeek rozpoczynamy od newsa, czy Campagnolo upadnie? Redukcja sięga aż 40% załogi. W przełajach Thibaut Nys ponownie najlepszy. Geraint Thomas dyrektorem wyścigowym w INEOS Grenadiers. Pokażę Wam ciekawą tytanową ramę Aero 3D. Czy to koniec polskiego karbonu w cross? Merida oficjalnie rozstaje się z Bahrain Victorious. Przejdziemy przez wyniki trzeciego etapu ZTPL Pucharu Polski. Zobaczymy, co tam słychać na rynku transferowym oraz przejdziemy przez wyniki pozostałych wyścigów. Czy Campagnolo upadnie? 40% redukcji zatrudnienia. Zaczynamy od bardzo mocnego newsa ze świata komponentów. Kultowe, włoskie Campagnolo ogłosiło właśnie gigantyczne cięcia. Firma zwalnia 40% swojej załogi, czyli 120 pracowników z 300 w fabryce we włoskiej Vicenzie. W oświadczeniu padają mocne słowa: nie ma alternatywy. Dlaczego aż takie drastyczne kroki? Otóż od 3 lat Campagnolo regularnie generuje ogromne straty. W latach 2023, 2024, 2025 zaraportowano na koniec maja stratę 24 milionów euro. Szefostwo tłumaczy, że to efekt globalnego spowolnienia na rynku rowerowym po covidowym boomie. Podobne problemy mają również inni producenci, chociażby Shimano, które również zaraportowało spadki zysków przez nadwyżki magazynowe i słabą sytuację gospodarki. Co ciekawe, Campagnolo już wcześniej próbowało złagodzić tą sytuację. Otóż w listopadzie 2024 od jednego z akcjonariuszy pozyskało 10 milionów euro właśnie na poprawę sytuacji finansowej, ale nawet z tym zastrzykiem gotówki Campagnolo jasno wskazuje, że nie jest w stanie dalej kontynuować działalności bez radykalnych kroków. Stąd właśnie wzięła się redukcja etatów w Vincenzie i takie podejście, żeby zredukować albo zoptymalizować koszty na każdym szczeblu. Jak to wskazali w komunikacie, rethinking of costs at all levels. Według firmy zwolnienia mają pozwolić nadal na produkcję we Włoszech, chociaż już w mocno okrojonym zakresie. Jednocześnie Campagnolo przygotowało plan finansowy skierowany do instytucji i potencjalnych partnerów, by spróbować odwrócić trend i wzmocnić pozycję przedsiębiorstwa. Cała sytuacja jest o tyle zaskakująca, że mówimy o firmie, która w ostatnich miesiącach, w ogóle w całym 2025 roku była bardzo aktywna. Mówimy tutaj o premierze Super Record 13, pierwszej na świecie bezprzewodowej grupie 2x13 do szosy, czy premierze Super Record X dedykowaną dla graveli z mikrosprzęgłem konfiguracjami 1Na oraz 2Na oraz nowymi kołami, o których mówiłem w poprzednich Bike Weekach. Jak teraz wiemy, nowe produkty topowe i innowacyjne nie były w stanie powstrzymać problemów finansowych, które narastały od lat. Sytuacja jest więc naprawdę poważna, a same zwolnienia w Campagnolo już przykuły uwagę władz i lokalnych związków zawodowych. A my, drodzy widzowie, będziemy śledzić, czy ten legendarny włoski producent zdoła się odbudować, czy to początek końca wielkiej włoskiej firmy.
Thibaut Nys ponownie najlepszy w Pucharze Świata. Druga runda Pucharu Świata CX 2025-2006 za nami i znowu na szczycie Thibaut Nys. Belg z Baloise Glory Lions wygrał we francuskim Flamanville, umacniając prowadzenie w klasyfikacji generalnej. Od startu tempo było ostre. Joris Nieuwenhuis, mimo że ruszał z dalszej linii, szybko przebił się do czołówki i to on narzucał rytm na szybkich odcinkach. W czubie otworzyła się mocna czwórka. Nieuwenhuis, Nys, Van der Haar i Van de Put z licznymi próbami odjazdów, szczególnie ze strony duetu Nys-Van der Haar. W połowie wyścigu do liderów doskoczył bardzo dobrze jadący Brytyjczyk Cameron Mason, a chwilę później cała grupa zrównała tempo, otwierając możliwości dla pozostałych zawodników. Na trzy okrążenia do końca wciąż wszystko było możliwe. Punkt zwrotny przyszedł, gdy Nieuwenhuis poślizgnął się, spadł łańcuch i stracił kontakt. Nys natychmiast to wykorzystał, budując kilka sekund przewagi. Mason próbował gonić, ale Belg kontrolował sytuację, nawet mimo własnego drobnego upadku na ciasnym zakręcie. Końcówka należała już tylko do niego. Nys odzyskał rytm, odjechał rywalom i po triumfie w taborze zgarnął drugie z rzędu zwycięstwo. Za nim finiszowali Lars van der Haar, który wyprzedził Camerona Masona w sprincie o drugie miejsce. Tym samym po dwóch rundach Pucharu Świata Thibaut Nys prowadzi z kompletem 80 punktów. Jeśli chodzi o zmagania kobiet, to wygrała Aniek van Alpen, na drugim miejscu zameldowała się Amandine Fauquenet, a na trzecim Ceylin Alvarado. Świeży kolarski emeryt, czyli Geraint Thomas, długo nie odpocznie od kolarstwa. Otóż został ogłoszony dyrektorem wyścigowym w INEOS Grenadiers. Geraint Thomas, zwycięzca Tour de France z 2018 roku i ostatni aktywny kolarz z oryginalnego składu Teamu Sky, oficjalnie wraca do INEOS Grenadiers, ale już nie jako zawodnik. 39-letni Walijczyk objął stanowisko Director of Racing, czyli dyrektora do spraw wyścigów. Przypomnę tylko, że dosłownie kilka bike weeków temu omawialiśmy zakończenie kariery Gerainta Thomasa, a teraz no chłopak długo nie wytrzymał na kolarskiej emeryturze. Brytyjczyk zakończył swoją karierę podczas Tour of Britain w Cardiff we wrześniu. A teraz po 18 sezonach spędzonych praktycznie w jednym zespole, czyli wcześniej w Sky, teraz w INEOS Grenadiers, teraz ma wykorzystać swoje doświadczenie w budowaniu strategii wyścigowej, rekrutacji oraz rozwoju nowych zawodników. Thomas podkreśla, że jest to dla niego naturalny krok. Zespół od zawsze był dla niego domem, a teraz chce oddać to, czego nauczył się podczas swoich 18 lat kariery. Mam informację od sera Dave'a Brailsforda, który wraca do codziennego zarządzania projektem. Otóż doświadczenie Thomasa, jego pokora i zdolność do radzenia sobie z presją elitarnego sportu to ogromny atut dla Grenadiers. Brytyjczyk nową funkcję ma pełnić już od tego tygodnia, czyli od najbliższego zgrupowania dla INEOS Grenadiers w hiszpańskiej Denii. Ale to nie koniec informacji odnośnie dyrektorów w INEOS Grenadiers. Co to to nie. Widać, że tutaj Geraint Thomas zbiera całkiem mocną ekipę, bowiem zespół ogłosił dwóch nowych dyrektorów sportowych, Elię Vivianiego i Daryla Impeya. Obaj jeszcze niedawno ścigali się w World Tourze, a teraz przechodzą na stronę samochodu technicznego. Potężny torowiec, czyli Viviani, wraca do zespołu, w którym czuł się jak w domu i podkreśla, że chce wykorzystać ogromne doświadczenie, przypomnijmy, 90 zawodowych zwycięstw plus sukcesy na torze. Z kolei Impey ma już za sobą trzyletnią praktykę jako dyrektor w Israel Premier Tech i mówi wprost, że możliwość pracy w ekipie z tak jasną wizją była decyzją z kategorii bardzo prostych. I właśnie obaj będą pracować pod skrzydłami Gerainta Thomasa. Dajcie znać w sekcji komentarzy pod filmem, czy widzicie jakieś światełko w tunelu dla ekipy INEOS Grenadiers, bowiem ostatnie lata były raczej chude dla tej ekipy. Tytanowa rama Aero 3D. Wrzucam Wam tutaj taką małą perełkę z forum odnośnie tytanowych ram. Powiem szczerze, to zdjęcie bardzo przykuło moją uwagę. Jak zobaczyłem je w pierwszej chwili, mówię, kurczę, wygląda jak nóż. I mówię, z czego to jest zrobione, bo karbon raczej nie wytrzymałby tego cienkiego fragmentu, który jest pokazany tutaj na zdjęciu, i okazało się, że to jest grupka dla tytanowych ram. I jeden z użytkowników pochwalił się, że właśnie pracują nad taką ramą. Oczywiście wywołało to lawinę komentarzy, gdzie ludzie wskazują, że to może nie zadziałać, jest za cienkie. I te zdjęcia, powiem Wam szczerze, po kilku godzinach, być może po jednym dniu, zostały usunięte. Teraz już nie możemy do nich dojść, ale jak wiemy, w internecie nic nie ginie, także zrobiłem screena i mogę Wam go teraz pokazać. Autor tego posta wskazuje, że usunął zdjęcia z racji, że jeszcze będą pracować nad tym projektem i kiedy będzie bardziej gotowy, pokażą bardziej profesjonalne zdjęcia, a nie takie prosto wyrzeźbione z fabryki. Jestem bardzo ciekawy Waszej opinii, co sądzicie o ramach z tytanu i w szczególności takich z druku 3D. Dla mnie osobiście wygląda ta rama jak typowe sztosiwo, ale czy będzie ona wytrzymała, to pokaże czas i ciekawy jestem, będę obserwował sytuację na forum z ramami tytanowymi, natomiast na pewno wygląda ona inaczej niż wszystko, co jest dostępne obecnie na rynku rowerowym. Koniec polskiego karbonu w KROSS. Czy w Polsce da się produkować rowery wysokiej klasy? To pytanie wraca po tym, jak KROSS wygasił produkcję karbonowych ram w Przasnyszu. Po 5 latach działalności projekt został zatrzymany i potwierdzają to dwa niezależne źródła. To symboliczny koniec pewnej epoki, bo to miejsce w Przasnyszu, ta fabryka, była jednym z niewielu miejsc, gdzie ramy powstawały w technologii karbonowej od A do Z. Proces robił ogromne wrażenie. Na tych ramach jeździła m.in. Maja Włoszczowska na igrzyskach. Mimo tego projekt zamknięto, a nowe modele, w tym najnowszy Level i elektryczny Full z systemem DJI, produkowane będą za granicą. Dlaczego? Powód jest brutalnie prosty. Chodzi o koszty. Produkcja karbonu jest energochłonna i wymaga ogromu pracy ludzkiej. Ceny energii i pensji w Polsce rosną, a konkurencja z Azji oferuje ramy często kilkukrotnie tańsze. Utrzymanie linii w Przasnyszu było możliwe m.in. dzięki unijnym dopłatom, ale te nie trwają wiecznie. Czy linia Krossa zostanie przekwalifikowana? Obecnie nie mamy żadnej odpowiedzi ze strony firmy. Niestety, moi drodzy, rynek brutalnie pokazuje, że masowa produkcja ram karbonowych w Europie jest bardzo trudna i praktycznie niemożliwa bez takich dodatkowych dopłat, dotacji czy innego wspomagania danego biznesu. Oczywiście są od tego wyjątki, bo na przykład włoskie Pinarello wróciło z produkcją do Włoch, to samo planuje Bianchi, tak samo Colnago, także są tutaj wyjątki od tej reguły, ale mówimy tutaj o firmach, które sprzedają rowery za 50, 60, 70 tysięcy złotych i trzeba uczciwie powiedzieć, że mają tam ogrom marży, na której mogą pracować. W porównaniu do Krossa, który nie ma aż takich marż, nie może sobie pozwolić na wystawianie rowerów po 40, 50, 60 tysięcy złotych, bo Nikt tego nie kupi. I tutaj KROSS musiał sobie jasno zadać proste pytanie, czy jest to w ogóle opłacalne? I na samym końcu, jeśli coś może być utrzymywane tylko przy takich, wiecie, dotacjach unijnych czy innych zapomogach, po prostu w long runie nie ma racji bytu. Tu i nie dziwię się firmie KROSS, jest to smutna historia, ale no niestety, tutaj z Tajwańczykami, Chińczykami bardzo ciężko będzie wygrać, jeśli chodzi o masową produkcję. Tym bardziej, że zamówienie ramy z Tajwanu czy Chin to jest koszt 1,5, 2000 zł, 2,5, w zależności od złożoności projektu. I przeniesienie takiej kwoty na klienta było po prostu niemożliwe. Tym bardziej, że zagraniczne, renomowane firmy, takie jak właśnie wspomniane Pinarello, Bianchi czy Colnago, czasami występują z rabatami rzędu, wiecie, 30-40%, co pokazuje jasno, że również te zagraniczne produkty nie mają takiego zbycia na rynku, jakby się mogło wydawać. Merida Out już oficjalnie. W świecie World Tour szykuje się spore przemeblowanie, jeśli chodzi o sprzęt. Po 9 latach współpracy Bahrain Victorious kończy partnerstwo z Meridą, a od przyszłego sezonu przesiada się na rowery Bianchi, co nie zostało jeszcze oficjalnie potwierdzone. Natomiast komunikat odnośnie zakończenia współpracy z Meridą został już oficjalnie opublikowany na stronach Bahrain Victorious. Merida nie zamierza natomiast znikać z najwyższego poziomu. W komunikacie prasowym zasugerowano, że na horyzoncie jest umowa z inną ekipą. Więcej informacji dotyczących planów Meridy w World Tourze zostanie ogłoszonych w najbliższym czasie. Obecnie najpoważniejszym kandydatem do nowej współpracy wydaje się NSN Cycling Team. Jak informowałem przed tygodniem, tam chrapkę na wejście do tego zespołu ma Scott. Także zobaczymy, czy Merida będzie w stanie przepchnąć Scotta i wskoczyć do World Touru właśnie w barwach tej ekipy. Za nami trzecia runda Puchar Polski ZTPL CC. Trasa to dobrze znane Richmond UCI World, czyli dość płaski odcinek o długości 32 km, składający się z dwóch okrążeń, kilkoma pagórkami, dającymi razem 315 metrów przewyższeń. I tutaj pokazuję Wam już tablicę z wynikami. Otóż wygrał Jacek Lesiecki, który utrzymał 5,5 wata na kilogram masy ciała na całej trasie. Grubo, powiem bardzo grubo. Nie mniej grubo było również u Tomka Zygarlickiego, który zgarnął drugie miejsce, osiągając wynik na poziomie 5,3 wata na kilogram masy ciała. Jeśli chodzi o sam wynik, to naprawdę wow, potężne waty i szacun, że byliście w stanie utrzymać je do samego końca. Miejsce na podium uzupełnił Karczewski, następnie byli Rychlik, Ardeli, Stebrenc, Bogdziewicz, Ruciński, Białek i Parafiński. Wśród kobiet najlepsza była ponownie Izabela Lis, zajmując 11. miejsce Open. I to Iza, jeśli chodzi o wyniki Pucharu Jesieni, to wśród kobiet wydaje mi się, że nie ma na ciebie mocnych. Druga kobiet była Emilia Graban, a trzecia Aleksandra Glamkowska. I przechodzimy teraz do rynku transferowego. Otóż Biniam Girmay oficjalnie został zaprezentowany w barwach NSN Cycling Team. Torsten Trajen wraca do Uno X Mobility. Fernando Gaviria trafia do Caja Rural. W ogóle Gaviria to jest niezły czempion, bo dzień później, po tym ogłoszeniu, zatrzymała go policja za jazdę po pijaku. Dostał 2 miesiące więzienia w zawieszeniu oraz dwuletni zakaz prowadzenia pojazdów. Także nie wiem, czy to było związane z ogłoszeniem nowego transferu, ale chłopak zdecydowanie poimprezował. Ponadto Esteban Chavez zakończył karierę i pojawiły się plotki odnośnie potencjalnych przenosin Floriana Lipowitza do Lidl Trek w 2027 roku. Czy Red Bull zdoła zatrzymać trzeciego zawodnika ostatniego Tour de France?
Poza tym w tym tygodniu było się kilka innych wyścigów. Jak zawsze prezentuję planszę z wynikami pań oraz panów. Jak widzicie, były to zawody w Limie oraz zawody cyclocrossowe. I w dzisiejszym Bike Weeku to już wszystko. W najbliższy czwartek lub piątek wrzucę materiał z totalnie innej planety, można powiedzieć. Będzie to coś nowego, czego nie było na kanale, także zostawiam tutaj taką nutkę niepewności i zobaczycie sami w czwartek lub piątek. A za dzisiaj dziękuję bardzo i widzimy się jak zawsze w kolejnych produkcjach. Do następnego!